O! Ja mam problem tutaj, żeby ustać. Jeep wypoczywa.
Co się tu wydarzyło?
Witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na film z serii Nie rób tego sam. A jeśli robisz to sam, to miej zainstalowaną aplikację Na szlaku cztery na cztery, tak na wszelki wypadek. Mamy okazję uczestniczyć w tyczeniu nowych tras na prywatnym terenie Dyfer cztery na cztery. Normalnie ludzie używają do tego typu prac ciężkiego sprzętu, koparek i innych sprzętów budowlanych. My mamy do dyspozycji ciągnik rolniczy Can-Am Traxter Pro H D dziesięć, o którym robiliśmy już film, a link do niego jest gdzieś w górnej części ekranu, oraz całkowicie niebudowlanego Jeepa W J cztery siedem V osiem z sześciocalowym liftem na trzydziestoczterocalowych kołach. Zaczynamy od zjazdu po stromym, nieczynnym już stoku narciarskim. Nasz przechyłomierz wskazywał prawie czterdzieści stopni nachylenia, co było bardzo dobrze czuć wewnątrz samochodu. Sam idąc tym stokiem miałem problem, żeby utrzymać równowagę. O, zobaczcie, ja mam problem tutaj, żeby ustać i muszę schodzić bokiem, żeby się nie wywalić. W jeździe nie pomagają wystające miejscami korzenie, które powodują krótkotrwałe utraty trakcji. Skoro zjechaliśmy w dół, to nie mogliśmy odmówić sobie próby podjazdu do góry. Łukasza nie trzeba było dwa razy namawiać. Za pierwszym razem jednak zatrzymał się na korzeniach, które pozbawiły go trakcji i ostatecznie pędu. Samo zatrzymanie samochodu w takiej pozycji jest już niekomfortowe. Trzeba uważać, żeby przy zjeżdżaniu nie postawić samochodu bokiem i w efekcie nie doprowadzić do rolki. Z daleka wyglądało to fenomenalnie, no i ten dźwięk V osiem. Kolejnym miejscem, gdzie można się chwilę pobawić, jest małe bagienko z podjazdami i zjazdami o różnej trudności. Podczas kręcenia tego materiału było raczej sucho, bo nie padało przynajmniej od dwóch tygodni, a woda tutaj nadal stoi. Obydwaj nasi dzisiejsi bohaterowie radzą sobie bez żadnych problemów, ale nie do końca tak będzie.
Pierwszym objawem przyszłych problemów jest ten metaliczny stuk, który towarzyszył Jeepowi podczas tego zjazdu.
Pojedzie jeszcze raz.
Zawieszenie było bardzo ściśnięte i dodatkowo na samym dole zjazdu jest korzeń, który całkowicie dobił zawieszenie. Coś czuję, że to nie był zdrowy objaw. W takim terenie możemy łatwo zobaczyć, jak dobry wykrzyż ma Jeep. Sztywny most i dobry lift zawieszenia pozwalają dobrze się krzyżować. Koła praktycznie nie odrywają się od ziemi, pomimo tak dużego przechylenia. W Traxterze jest podobnie, pomimo trochę mniejszych kół. Dołączył do nas jeszcze jeden W J z czterocalowym liftem. I tutaj koło na wykrzyżu jest już w powietrzu.
Zobaczymy, dobra, za chwilę.
Jako jedyny ma problem z przejechaniem na drugą stronę. Moim zdaniem najbardziej winna jest tutaj opona, a raczej jej brak.
No nie wszystkie jeepy wychodzą od razu. <laughs> Jeszcze trochę. Dobra. Więcej, jeszcze, jeszcze możesz do tyłu, do tyłu, do tyłu. Dobra. Kierownica na pasażera, wiesz, bo masz skręcone. O, chyba idziesz w dół. Do tyłu.
Stoisz w zderzaku.
A co gdybyś ty wkleił się na takim terenie swoim samochodem? Wtedy najlepiej użyć aplikacji Na szlaku cztery na cztery, która korzysta z facebookowej wklejki i pomoże Ci w szybki i prawidłowy sposób dodać wklejkę na grupę. Dodatkowo aplikacja powiadomi wszystkich, którzy znajdują się w okolicy i mogliby Ci pomóc. Sam możesz dostosować powiadomienia i informacje, które Cię interesują. Linki do aplikacji w opisie. Podobają Ci się nasze filmy? A może podoba Ci się nasza aplikacja? Subskrybuj nasz kanał, daj lajka. To motywuje nas do dalszej pracy.
A to? A tu, tu, a co to tu się stało?
Brakło dwóch cali, nie?
No, tak opony.
Zaczynamy serię drobnych problemów. Okazuje się, że wyciągarka w Jeepie nie chce się rozwijać. Na szczęście z pomocą idzie Łukasz z drugiego Jeepa. Jak się potem okazuje, to nie jest to tylko problem z rozwijaniem wyciągarki, ale również coś z jej montażem. Podczas używania wyciągarki rusza się cały stalowy zderzak, na którym jest ona zamontowana.
Co się podziało? Co, w jedną stronę tylko idzie? Ty, cały czas.
Ciągnie zderzak, patrz, cały zderzak ciągnie.
O! Ty masz na, a zderzak masz do podłużnicy, czy do czego?
Dobra, nie zaciągaj.
Przenieśliśmy się w miejsce, gdzie chcieliśmy zrobić nowy przejazd przez wyschnięte już koryto strumienia. Zaczynamy od góry. Łukasz będzie próbował zjechać tam najpierw tyłem i trochę wygładzić podjazd. Ciężko powiedzieć, czy wszystko idzie zgodnie z planem, ale było blisko do zaliczenia boku, a potem było już tylko gorzej.
Nie ma napędu!
Efekt jest taki, że w Jeepie nie mamy przedniego napędu.
Mam jest na miejscu, ale...
Jesteśmy w korycie strumyka, z którego musimy się wydostać tylko z tylnym napędem.
Pytanie, ile wziął ze sobą?
Wybraliśmy drogę wzdłuż strumienia po równym. W międzyczasie musieliśmy jeszcze odciągnąć kilka małych i większych drzew, żeby utorować sobie drogę. Gwiazdą niewątpliwie jest Jeep, ale Traxter nie odstaje.
Jeep wypoczywa. Coś tu nam delikatnie strzeliło, zaraz zobaczymy, czy to jest przegub. Most jest na miejscu cały czas, koła są.
Wydostaliśmy się na bazę i sprawdzamy, co padło w Jeepie.
A,
Winowajcą jest przegub. To nic nowego, już wiele razy zmienialiśmy przegub w terenie. Jeden z tych razy jest też w linku tutaj u góry. Niestety nie wszystko chce współpracować i mamy małe problemy z odkręceniem śrub i brakiem jednego istotnego klucza. Ale Łukasz sobie zawsze coś wymyśli.
Grzybek jest. Czas tylko nasmarować, przesmarować.
tu gdzieś leżał przegub.
Główką, ale to ja widzę, że nie tylko ja, to
Tu mam.
Po naprawie i obiedzie wracamy na trasę w miejsce, gdzie wcześniej skończyliśmy. Po drodze mijamy te same powalone drzewa i tym razem Traxter będzie próbował wyjechać z koryta na drogę.
O, ciężko to przebić. Snorkel, dobra.
Były różne próby, przodem, tyłem, jeszcze raz przodem, jeszcze raz tyłem, ale krótki rozstaw osi nie pomagał w tym przypadku. Przez chwilę zastanawiałem się, czy on się nie wywróci do tyłu.
Ostatecznie po kilku ruchach łopatą wypłaszczyliśmy podjazd i Traxter wjeżdża. Zaraz za nim pełną mocą, już bez żadnych problemów, wjeżdża Jeep. Przejeżdżamy do kolejnego miejsca, gdzie znaczenie ma wykrzyż i dobra opona. Jeszcze nie zdążyliśmy dojechać na miejsce, a Jeep Piotrka już stoi i prosi się o wyciągnięcie. Wyciągarka zaczęła działać w obu kierunkach, więc udało mu się podciągnąć. Za nim Jeep Łukasza przejeżdża bez problemu. Za nim Traxter krótki i zwinny, mały rozstaw osi, tutaj jest akurat dużym atutem. Czego nie można powiedzieć o tej sytuacji.
Coś się podziało, czy jak? A nie tutaj czy obciążyć?
No, albo staj na
No raczej mam ci tu stanąć. No.
Ciasny zakręt z kolejnami i Traxter zachowuje się bardzo niestabilnie. Dobrze, że jesteśmy już po obiedzie, to moja masa wyrównuje równowagę i udaje się wykręcić na zakręcie.
Jeszcze troszkę do tyłu. Bo sobie wiesz, Reksio, wyjdź spod tam. Bo masz koło bardzo skręcone, ja nie wiem, wiesz. O, stop. Pytanie, czy teraz na pasa... O, widzisz, dobra, i już jesteś w domu prawie. Chyba trzeba będzie dołączyć przód, co? <laughs>
Jeep przy tym lifcie i wykrzyżu przejeżdża praktycznie na samym tyle. Żartowniś.
Kolejny odcinek jest nieco inny, trochę bardziej szybkościowy, ale również miejscami ciasny i techniczny. Byli już tacy, którzy nie mogli się zmieścić pomiędzy tymi drzewami.
Prosto koła, prosto, prosto, prosto.
Dojeżdżamy do całkowicie nowego miejsca, które wcześniej nie było przygotowane. Sprawdzimy tutaj wykrzyż, kąt natarcia i kąt zejścia.
Eee, na kierowcę, na kierowcę.
Zdecydowanie łatwiej jest samochodem, które nie mają długiego zwisu oraz haka z tyłu. Pierwotnie wyciągarka była bardziej dla asekuracji, ale ostatecznie było dość ciasno i bez wyciągarki nie udałoby się tego przejechać. Jeep potrzebował pomocy tylko w najgłębszym miejscu, a resztę udało mu się pokonać o własnych siłach.
Koła prosto, na kierowcę. I teraz w prawo.
O, jest ekstra.
I prostuj, prostuj! Już minąłeś drzewo!
Traxter wydaje się być mniej stabilny tutaj, bardziej chwiejny, jednak ten krótki rozstaw osi i względnie lekki tył mają swoje minusy.
Już nie.
Tutaj już więcej wspomagania się na wyciągarce, ale ostatecznie niewiele dłużej mu zeszło niż Jeepowi.
Prosto, prosto, prosto koło.
Moje osobiste odczucia były takie, że więcej obaw miałem o stabilność Traxtera niż Jeepa.
Na, na kierowcę. O, dobrze. Dobrze.
Dawaj, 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 jedź, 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 jedź. O, tak, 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 tak.
Dobra. <laughs> Ściąga, nie?
No. Nie zamknij, bo linka jest, wiesz? Na pasażera. Na pasażera.
Powiedziałbym, że jest tak.
To już dawno. Dobra, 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 uratowane. Dawaj, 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 dawaj.
Na koniec szybki odcinek zaczynający się przejazdem przez wodę i zręcznościową drogą na szczyt. Generalnie wydawało nam się, że to już koniec i zjeżdżamy na bazę, ale spotkała nas jeszcze jedna przygoda. Na szczęście skończyło się najszczęśliwiej jak tylko mogło, bo bez żadnych strat. W jeepie zaklinowała się spora gałąź między budą a amortyzatorem. Wyglądało to groźnie, ale na szczęście nie uszkodziło ani baku, ani żadnego z elementów zawieszenia i napędu.
Co się tu wydarzyło? Nie, widziałem, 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 widziałem. Ty, no Morawiecki pozwolił, ale bez przesady. Wykręć go, wykręć go, kręć go do strony auta. Nie w tą stronę, w drugą stronę go kręćcie. Łukasz, w drugą stronę. I teraz wyszarpujcie. Kręćcie nim jak puszcza.